Hej, siemanko, tu vroeN. Lecimy z tą jakże nie do końca jak na razie udaną areną, czyli jedno zwycięstwo i dwie przegrane. No cóż, nie wróży to dobrze, naprawdę na razie to nie wygląda dobrze i troszeczkę mnie to przeraża. Generalnie rzecz biorąc, no to jest rogal, nie? Jak jest rogal, to wypadałoby, żeby szło mi trochę lepiej, a idzie mi tak, no z dupy co najmniej. Co najwyżej, o. Co najwyżej, nie co najmniej. Ale jest głodny przeciwnik, także let's see. Kto to będzie? Prezes klubu Tęcza. A nie, głodny przeciwnik. O, Donger. Już widziałem. Donger, Donger. Donger. 3. O.
Zachowaj czujność.
O. I nie jest źle, generalnie nie jest źle. Wyrzucam tylko strzel skrytobójcy, bo mam drugą, trzecią rundę już zapewnioną. Nawet pierwszą jakby trzeba było, także jest ok. Dobra. Popatrzmy, cóż on tam uczyni. Okej, oddaję rundę mi. Czy mam coś grubiańskiego sierżanta? Mam, dobra. Tu grubiański sierżant na stół, hop. Niech już sobie tutaj będzie.
Czekam na rozkazy.
Jest mała jednostka wsparcia, no to ja go kosiorem podę. O, popatrzcie się, hop. I dobiorę sobie karcioszkę. Więc w sumie spoko, po co mam odpalać agenta WW, jeżeli ten... I First Blood należy do mnie, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Jeden do miecza, dobiorę kartę jak znalazł.
Czekam na rozkazy.
Hop. Teraz mamy na przykład zrobić takie myko, patrzcie. Zrobić sobie zabójcze sztylety, rzucić coina i zagrać hersztakiem nieskornych.
Nasze miasto
Następnie zabić mu tego małego dungerka za jeden obrażeń, a samemu pojechać go za dwójeczkę, proszę bardzo. No i teraz uwaga, będzie konsekracja czy nie będzie konsekracji? Jak będzie konsekracja, to trochę smutek bardzo, no ale... Patrzę na manę, jest konsekracja. No, jak żeby inaczej. Jest, jest. No trudno. No to w takim razie golem zbożowy, a ja jadę w chłopa.
No to do roboty.
Hop. Za jeden, bo za jeden, no ale jadę w niego. Także no.
Co prawda już tylko 2 punkty przewagi, punkty życia przewagi mam. No ale dobra, no.
Nie na mojej warcie.
O, jak smutno. Wszystkich mu tu pochlastam teraz, patrzcie się. Zrobimy tak, że hop, hop, agentem WW.
Załatwię go na cacy.
An enemy has been slain.
I wypasuję też tego pedzia drugiego na wszelki wypadek, stawiam stunety i jadę prosto w głowę, hop.
An enemy has been slain.
No to do roboty. No i znów wyczyszczony stół przeciwnika, czyli trzymam kontrolę tak jak powinno być. Cały czas staram się tutaj mu przeszkadzać, wnerwiać go, mordować. Popatrzmy. Zatrzymam sobie jeszcze za kolejne 3 przyczajoną panterę. A cała ekipa jedzie prościutko przeciwnika.
Hej, miły.
Hop, hop. Łącznie 6 obrażeń, czyli już ma tylko i wyłącznie 18 punktów życia. No, a ja już tu mam jako taką moc na stole. No. I co teraz? No, zaboli jedna rzecz.
Pozwól mi się zastanowić.
Ajajaj. No dobrze, to może troszkę zaboleć, no ale trudno. Morski olbrzym, ho, ho, ho. Ja mam górskiego olbrzyma. A sprytnie, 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 cholera. Aha. 7 man. Dobra, zrobimy tak. Trzeba by było mu pozabijać. Jak najwięcej. No i zastanówmy się. Tego trzeba zabić, bo on będzie rósł tylko z czasem. Więc rzucę sobie ostrze skrytobójcy i zabiję mu wilkora. To po pierwsze. Obu nie pojadę w tej jednej rundzie. I to jest smutne, ale mogę zrobić tak. Zabić mu tą pierońską cholerę. Hop. No i skończyć na hop. Teraz on raczej najprawdopodobniej po prostu pyknie mi tutaj mojego tego jednego chłopa. No i to by było logiczne zagranie. A ja czekam, aż mi tutaj coś przyjdzie porządnego cholera. Bo na razie to jest ciutkę niewesoło. O! A to ciekawe, bo ja myślałem, że będzie chciał blokować sobie chłopa, no ale z drugiej strony on by mu zginął w takim wypadku, nie? Wiedzie we mnie i tyle. Dobra, co mi przyjdzie? Krok w cień.
Cholercia, no. Może przyjdzie akurat coś, co będzie potrzebne, mam nadzieję. Hop. Jest herszt kręgu nieskornych, dobra. Więc ja tu dołożę.
To nasze miasto, frajerze. No właśnie, spadaj.
Hop. No, pojadę małego dongerka. I na tym koniec, dobra. No i teraz żeby tym czempionem pewnie pojedzie mi w smokowca. A z kolei tym swoim grubashi berserkerem pyknie.
Finish him! Sprawiedliwość.
No i zaczyna się cholera jasna overhealing Dongera. No, nienawidzę go za to, nienawidzę go.
Czeka na rozkazy.
Tak, jeszcze się leczy bardziej, ja pierdzielę. No nic, kontra przybywaj. Czy ja mam jakąś kontrę? No dobra, 14 życia, no to jestem w grubej bie. Muszę mu to zabić, dziadostwo. Hop, zostałem na 9 punktach życia. Dobra, zastanówmy się. Dobra, czas tu go postrzelać.
Co się tak
Zabijamy go dongerka, rzucam wodnika.
To nasze miasto, frajerze.
Następnie herszt kręgu nieskornych.
No właśnie, spadaj.
Hop. Pach, raz. Pach, dwa. Cofnę sobie tego dziada do ręki. Ale to i tak nic nie da, bo ja już mu tego gościa nie zabiję.
To nasze miasto, frajerze.
A on ma tutaj 5 plus 4 obrażeń, czyli idealnie tyle, żeby mnie zabić.
No właśnie, spadaj.
Ja pierdzielę, ale bieda. No i koniec, no i przegrane, no. No nic nie wyczaruje.
Dobre zagranie.
Pieprzony palantyn. Co za gówno. Nie wierzę. No nie wierzę, no po prostu nie wierzę. Tak dostać w dupę. I koniec areny. No pierdzielę takie granie, co to kurwa było w ogóle? No i to jest właśnie kurwa Donger na arenie. Cisnę chłopa, zjeżdżam go, trzymam grę, wrzuci dwie jednostki i porobione. No po prostu pedał, no pedał, no. Jedno zwycięstwo, ja pierniczę. A i najchętniej bym tego nie wrzucał i nie pokazywał wam. No. A zdrada nie mogła przyjść, cokolwiek, no. Dwa pudełka. I jeszcze kurwa w proszkach mi płacą. Ech. No nic, serek, tak jak mówiłem, zostawiam na razie. Niech się zbierają. No dobra, trudno, słuchajcie, no, czy tego chcę, czy nie, niestety musi być koniec dzisiejszego odcinka, bo pieprzony Donger tyle razy porobione, nie? No i słuchajcie, Facebook oczywiście zaprasza do kliknięcia lubię to, tak samo jak i subskrybuj na kanale, no i co, no i słyszymy się już jutro w kolejnym filmie, także strzałeczka, hej!